Good morning, class two, and welcome to our last English lesson this school year. Dzień dobry, klasa druga. Witam Was na ostatniej lekcji języka angielskiego w tym roku szkolnym. Tak jak mówiłam Wam wczoraj, dzisiaj czeka nas powtórzenie z rozdziału ósmego, czyli ostatniego rozdziału naszych książek. Proszę, żebyście otworzyli swoje zeszyty i zapisali Lesson Topic Unit eight Review, czyli powtórzenie z rozdziału ósmego. Kiedy to zrobicie, otwórzcie swoje książki na stronie dziewięćdziesiątej ósmej. Ponieważ jest to ostatnia lekcja, nie będzie długa, nie martwcie się. Zacznijmy od ćwiczenia drugiego. Jest to ćwiczenie na czytanie. Bardzo Was proszę, żebyście Wy poćwiczyli to czytanie, być może z Waszymi rodzicami, być może z rodzeństwem, a może po prostu sami. Jeśli macie ochotę, możecie się nagrać. Pokazywałam Wam we wcześniejszym filmie, jak możecie się nagrywać, a potem odsłuchiwać w różnych dźwiękach. Najpierw ja przeczytam tekst, który widzicie przed sobą, a potem Wy zatrzymacie moje nagranie i też to zrobicie. Zaczynamy. I like sports. I often go rollerblading in summer and ice skating in winter. I wear my helmet and knee pads, but today I am at home. I am ill. I have a headache, an earache, and a sore throat. I am sad. Teraz wasza kolej. Poćwiczcie czytanie, wstawiając słówka, które są na obrazkach. Jeśli ich nie pamiętacie, przejrzyjcie podręcznik o parę stron do tyłu i znajdźcie je, przypomnijcie sobie. Możecie też wejść na Quizlet i przypomnieć sobie wszystkie słówka. A jeśli nie, to po prostu cofnijcie moje nagranie i posłuchajcie jeszcze raz, jak ja to czytam. Kiedy będziecie gotowi, przejdziemy do kolejnego zadania. Popatrzmy na zadanie trzecie. Look and say. Popatrz i powiedz. Mamy tutaj puzzle. Dla ułatwienia są w różnych kolorach. Na puzzlach napisane są wyrażenia, które były na poprzedniej lekcji i wcześniejszych dwóch. Chcę teraz, żebyście sami spróbowali je poukładać. Nie musicie niczego zapisywać, ale spróbujcie stworzyć z nich zdania. Pamiętajcie, że zdanie zaczynamy zawsze wielką literką, a kończymy kropką, ewentualnie innym znakiem interpunkcyjnym, takim jak wykrzyknik albo znak zapytania. Pamiętajcie też, że osoba ja, czyli I, pisane wielkie I, zawsze jest wielką literą. Czy to jest początek zdania, czy to jest środek zdania. Dajcie sobie teraz kilka minut, zatrzymajcie nagranie i spróbujcie wykonać to zadanie.
Skoro słuchacie nagrania dalej, to znaczy, że jesteście już gotowi. Sprawdźcie teraz, czy zrobiliście to poprawnie. Zacznijmy od żółtych puzli. Don't be afraid, co oznacza nie bój się. Przejdźmy do niebieskiego. Put on your helmet, ewentualnie put your helmet on. Na jedno wychodzi, znaczy to załóż kask. How are you? Czyli jak się masz, jak się czujesz. I ostatnie, I'm better. Jest mi lepiej. Jeśli tak mieliście, to świetnie. Jeśli nie, spróbujcie zrobić to jeszcze raz i potem jeszcze raz przesłuchajcie, czy tym razem Wam się udało. Przejdźmy na kolejną stronę. Jest to strona dziewięćdziesiąt dziewięć. Zadanie bardzo proste dla tych, którzy znają słówka. Dla tych, którzy nie, będzie dość y, trudne. Jedyne, co musimy w tym zadaniu zrobić, to po prostu powiedzieć to, co widzimy na obrazku. Czyli przetłumaczyć obrazki, słówka na język angielski. Proszę Was, żebyście zatrzymali teraz nagranie i spróbowali to zrobić sami. Jeśli potrzebujecie, tak jak mówiłam wcześniej, możecie wejść na Quizlet, możecie przewertować strony w książce i sprawdzić, jak powinno być. A przy okazji jest to dla Was taki sprawdzian z tego, co nauczyliście się w tym rozdziale. Jeśli tych słówek jest dużo, których nie znacie, no to lepiej powtórzcie wszystkie. Jeśli jest ich tylko kilka, to upewnijcie się, czy na pewno znacie wszystkie i postarajcie się zapamiętać te, których nie znaliście. Jeśli tych słówek, których nie znacie, jest mało albo nie ma ich w ogóle, to serdecznie Wam gratuluję, bo macie świetną pamięć i dobrze pracujecie na lekcji. Zaczynamy. Sprawdźmy teraz, czy pamiętacie te słówka tak samo jak ja. Number one, afraid. Number two, better. Number three, cry. Number four, earache. Number five, get better. Number six, headache. Number seven, helmet. Number eight, ill. Number nine, knee pads. Number ten, often. Number eleven, rollerblading. Number twelve, sore throat. Number thirteen, summer. Number fourteen, be well. Number fifteen, why. Mam nadzieję, że poszło Wam świetnie to zadanie.
Jeśli macie ochotę, weźcie pionki, zróbcie może je z czegoś, weźcie sobie kostkę do grania i pograjcie w zadaniu drugim w węże i drabiny. Tradycyjnie drabina pomaga, pomaga nam się wspiąć, a wąż tylko i wyłącznie sprawia, że spadamy w dół. Tu, gdzie widzicie obrazki, należy podać nazwę tego obrazka, tak jak we w ćwiczeniu wcześniejszym. Natomiast tutaj, gdzie macie słowa, należy je ułożyć w odpowiedniej kolejności, ponieważ są rozsypane. Życzę Wam udanej zabawy z tą grą, chociaż nie jest to zadanie obowiązkowe. Mam jednak nadzieję, że będziecie chcieli w nie zagrać. I na koniec proszę Was, żebyście wykonali dwie strony. Tam są cztery strony dla chętnych, jeśli macie ochotę. Wykonajcie wszystkie cztery strony powtórkowe z tego rozdziału. Nazywają się one Review eight i są też z taką zieloną ramką w ćwiczeniach. I I Can. I również są z zieloną ramką. To wszystko na dzisiaj, to wszystko na ten rok szkolny. Życzę Wam udanych wakacji, spokojnych i przede wszystkim zdrowych. Goodbye!